Sponsorem programu jest agencja reklamowa U M A, promotor cyklu górskich samochodowych Mistrzostw Polski.
Kotlina Kłodzka to kultowy region dla wszystkich zawodników i kibiców związanych ze sportami motorowymi. To tutaj, pomiędzy małą wsią Sienna, a położoną niecałe trzy kilometry dalej i dwieście metrów wyżej przełęczą Puchaczówka, przez lata prowadzono odcinki specjalne licznych rajdów oraz samochodowe wyścigi górskie. Obecnie w tym rejonie zlokalizowano działające przez cały rok wyciągi krzesełkowe, trasy downhillowe, ścieżki rowerowe i liczne hotele, pensjonaty i karczmy regionalne. U stóp Czarnej Góry w Siennej powstał kompleks hotelowo-sportowy, na terenie którego zlokalizowano bazę wyścigu górskiego, będącego jedenastą i dwunastą rundą górskich samochodowych mistrzostw Polski. Impreza została zrealizowana przez Automobil Klub Ziemi Kłodzkiej po trzech latach przerwy, związanej między innymi z budową hoteli i położeniem całkowicie nowej nawierzchni asfaltowej. Jak obliczyli działacze z Kłodzka, wyścigowy weekend będzie organizowany na tej trasie po raz dwudziesty piąty. Rozgrywane od szóstego do ósmego września zawody przyciągnęły wszystkich kierowców, którzy walczą w G S M P o tytuły mistrzowskie sezonu dwa tysiące dziewiętnastego. Na badaniu technicznym w piątek szóstego września pojawili się więc liderzy klasyfikacji generalnej z jej liderem Szymonem Łukaszczykiem, Andrzejem Szepieńcem, Dubajem, Waldemarem Kluzą, Tomaszem Myszkierem i Michałem Ratajczykiem, ubiegłorocznym mistrzem Polski. W sumie na liście startowej wyścigu górskiego CzarnaGóra pojawiło się czterdziestu siedmiu zawodników. Sobota powitała kierowców, obsługę wyścigu i kibiców gęstą mgłą, w której miano rozegrać trzy podjazdy treningowe i dwa wyścigowe. Z powodu mgły start przesunięto o godzinę. O tym, jak śliski w deszczu jest równy jak stół asfalt, już podczas pierwszego podjazdu przekonało się kilku kierowców, opuszczając na szczęście niegroźnie trasę. Podczas drugiego podjazdu groźnie wyglądający wypadek miał Michał Żywarski, który z dużą prędkością w połowie trasy uderzył swoim Subaru Impreza w zabezpieczające pobocze słupki z opon. W tych trudnych warunkach w pierwszym podjeździe treningowym największą odwagą i precyzją wykazał się Michał Ratajczyk w Mitsubishi Lancerze. W podjeździe drugim najszybciej pojechał lider tegorocznej klasyfikacji generalnej mistrzostw Szymon Łukaszczyk. Zakopiańczyk dysponuje ponad tysiąckonnym samochodem z rozbudowaną aerodynamiką, zbudowanym w firmie A M S Stopka Race and Rally Service z Katowic, która podczas wyścigów zajmuje się także bieżącą obsługą auta.
Z usług A M S korzysta także Dubaj, dla którego przygotowano egzemplarz Lancera Berg Monster oraz inny zakopiański zawodnik Konrad Biela, który z powodzeniem walczy w kategorii aut produkcyjnych. W trudnych warunkach, w których po południu zaczął się pierwszy podjazd wyścigowy jedenastej rundy G S M P, największym pechowcem okazał się Michał Ratajczyk, który pod koniec trasy uderzył w betonową barierę, doszczętnie niszcząc lewą część Lancera. Kierowca już żegnał się z wyścigami w tym sezonie, lecz jak się później okazało, hasło Polak potrafi jest wciąż aktualne. Po całonocnej pracy mechaników auto na drugi dzień stanęło na linii startu. Na czoło stawki wysunął się Szymon Łukaszczyk, który wyprzedził Dubaja i jeżdżącego również Mitsubishi Lancerem Andrzeja Szepieńca. Drugi podjazd wyścigowy to przede wszystkim awarie, które wyeliminowały Dubaja i Waldemara Kluzę. Znów najszybciej pojechał Łukaszczyk, dla którego było to ósme zwycięstwo rundy G S M P w tym sezonie i może już świętować mistrzostwo kraju.
Dzień dobry, witam wszystkich. Skończyliśmy zmagania pierwszego dnia na trasie w Siennej, w Czarnej Górze. Rewelacyjna nawierzchnia, równo jak na stole. Niestety aura pogodowa bardzo średnia. Cały dzień w deszczu, w większych lub bardzo dużych opadach. Trzy podjazdy wygrane, dosyć długa przewaga na koniec, cenne punkty do klasyfikacji generalnej, więc bardzo zadowolony jestem, team spisał się świetnie. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy do tego dołożyli swoich starań. Zapraszam do kibicowania na jutro.
Zanim sklasyfikowano Szepieńca, na miejsce trzecie po tym podjeździe wskoczył Tomasz Myszkier, jeżdżący Skodą Fabią W R C.
Podsumowując dzisiejszy dzień, warunki były trudne bardzo, było dużo, dużo, dużo wody. Dawno nie było tak mokrego wyścigu, no ale wszyscy mieli tak samo. Problem polegał na tym tylko, że w samochodach naszej klasy bardzo łatwo parują szyby, za łatwo i były problemy z widocznością. No cóż, współczuję kolegom, którzy nie dojechali. E, nam, my dzisiaj mieliśmy więcej szczęścia, mieliśmy jakąś drobną awarię z napędami, którą będziemy musieli usunąć na dzień jutrzejszy. No i udało się skończyć na drugiej pozycji, także dziękuję sponsorom za wsparcie, kibicom za doping, no i życzę, żeby jutro pogoda była lepsza dla wszystkich.
Kibice mogli obserwować pełen napięcia pojedynek w grupie A, w której prowadzącego po dziesięciu rundach Romana Barana dzieliło od drugiego Roberta Sługockiego zaledwie dwadzieścia pięć punktów. Dodatkowo w Siennej pojawił się pauzujący od wypadku na początku sezonu szybko jeżdżący Karol Krupa, podobnie jak koledzy używający Mitsubishi Lancera, mogący pomieszać plany swoich kolegów. W pierwszym wyścigu najszybszy w grupie był Sługocki.
W drugim Baran pojechał znakomicie, nadrobił półtora sekundową stratę i wygrał rundę w tej grupie, zwiększając swoją przewagę nad konkurentem. Grupa N aut produkcyjnych to kolejna wygrana bezkonkurencyjnego Konrada Bieli. Wprawdzie w Siennej pojawił się jego groźny rywal z początku sezonu Kamil Strama, którego nie widzieliśmy od czasu rozbicia auta podczas zawodów w Limanowej, ale tym razem nie stanowił zagrożenia dla kierowcy czerwonego Lancera. Tym samym Biela także mógł już świętować zajęcie pierwszego miejsca w łącznej klasyfikacji sezonu. Podobnie sytuacja wyglądała w grupie A P L, w której po raz kolejny zwyciężył jeżdżący Subaru Imprezą Jacek Madziara i zapewnił sobie na trzy rundy przed końcem sezonu mistrzowską szarfę. Daleko od rozstrzygnięć jest natomiast sytuacja w grupie E zero, w której teoretyczne szanse na wygraną w sezonie ma aż trzech kierowców. Sobotnia runda mistrzostw należała do Pawła Frączka, startującego Hondą Civic. Lider grupy Janusz Grzyb zajął miejsce drugie. Wśród kierowców aut napędzanych na jedną oś znowu wygrał Gabriel Kubit, który od początku sezonu zgromadził komplet punktów i już podczas poprzednich wyścigów rozgrywanych w Sopocie mógł świętować mistrzowski tytuł.